Się niesamowite, ale nie ma na tym świecie nic piękniejszego od darmowych hot dogów. Dziękuję. Um.
Hej! Dobrze, że jesteście. Dzieje się tu coś bardzo dziwnego.
Co znowu? Masz dość psucia powietrza w gruchocie?
Że co, proszę? Ben, co ty tam znowu robiłeś?
To nie ma znaczenia. Oglądałem tę nudną farciarę i pojawił się tam Xingo.
O nie.
Czy to źle?
Czy to źle? Nie pamiętasz, jak z nim było ostatnim razem?
Proszę! Nie, przestań, nie wytrzymam już.
Jeszcze raz! dziewięćdziesiąt dziewięć butelek mam, dziewięćdziesiąt dziewięć mam!
He, myślałem, że to był tylko zły sen. No cóż, na pewno zrobili po prostu taki odcinek crossoverowy.
Dziadku, farciara nigdy nie wystąpiłaby razem z tym chaotycznym bohaterem dla zakręconych dzieci. I sądzę jeszcze, że...
Ta, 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 napisz sobie o tym na blogu. Słyszycie to? Ja znam ten śmiech.
Typowy Xingo.
Kevin!
Tennyson?
To ty go uwolniłeś?
Nie.
Hej, to mój nowy kumpel, mój wielki wyzwoliciel. E, jak masz na imię?
Kevin.
Kevin! To ty się zajmij Benkiem, a ja obleję farciarę sosem pomidorowym. <laughs>
Dobra, ja go uwolniłem.
A więc podgrzejemy atmosferę.
Dobra, mały, tak ci zależy? To chodź, zapałeczko!
No to zróbmy hop! O, o, też chcę się pobawić! Pi, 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 pi. O! Pi, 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 pi. Hej!
Nie ma dla mnie ratunku, Queen. Jestem bardzo złym gościem.
Nie, Kyle, nie zostawimy cię samego.
No nie wiem, Queen, to jednak jest zły gość.
Nie, Bob. Każdy zasługuje na drugą szansę.
Nie, co tak poważnie? Rozluźnijcie się, ludzie!
Ta wyprzedaż to największa wyprzedaż, jaką widział świat wyprzedaży.
A teraz prognoza pogody. Temperatura trzy tysiące stopni i skoro już pierwsze koty za płoty, to pogoda raczej pod psem.
Musimy trzymać Xingo z dala od programów nadawanych na żywo. Wpływa na pogodę w lokalnych wiadomościach, więc kto wie, co zrobi w telewizji krajowej.
Racja!
Wystrzelenie satelity zostało uznane za wielki sukces przez społeczność naukową.
Słyszę program, któremu przyda się małe zingowanko.
Satelita kończy właśnie pierwsze okrążenie naszej planety, co widzą Państwo na żywo.
<laughs> O! Co to niby miało być?
Nigdy nie pozwolimy ci przejść do wiadomości krajowych.
Nigdy nie mów nigdy, nigdusiu.
Trzeba doprowadzić wodę do wrzenia i...
Kevin, zapomnij na chwilę o Benie i migusiem odbierz pilota dziewczynko Benowi. Nie!